Siemano Rysiek. Siemano widzowie. Witam was wszystkich w kolejnym materiale na kanale, w którym pokażę wam, można powiedzieć, studio, pokój, mieszkanie. Pokażę wam po prostu miejsce, w którym się znajdujemy i w którym przez najbliższy czas będziemy po prostu siedzieć, nagrywać jakieś materiały, montować je i pogadamy o planach, o sprzęcie. Także myślę, wyjdzie z tego ciekawy odcinek. Lecimy. Pierwszymi drzwiami w tym tutaj mieszkaniu jest oczywiście kibel i łazienka, która ma na oko jakieś 3 metry kwadratowe. Czekaj, ja wejdę pierwszy. Ło kurna. Dobrze, kibelek. <laughs> Kiedy ty tu... Dobra, jest remont w tym mieszkaniu ogólnie. To nie jest tak, że ktoś tu sprząta ani chodzi poza nami, ale mamy kibel. Idziemy dalej. Lusterko. Tu jest taki, śmieję się, że to jest taka coś ala, nie wiem, garderoba, coś ala ten... Coś ala, jakby to powiedzieć, takie przygotowanie do nagrywań, co nie, że ja sobie tu układam i włosy i wszystko, co nie, i cały, jak już jestem gotowy, to dopiero idę tam i nagrywamy materiały. Tak. Tu za chwilę wejdziemy, bo tu jest cały creme de la creme dzisiejszego odcinka, ale najpierw idziemy tam. To ogólnie jest remont, jest syf, jak widzicie wszędzie, jakieś tam piły, jakieś te deski. One są w ogóle ciężkie, bo jedna taka waży z 50 kilo, co nie? Nosiliśmy je stamtąd. Tu mamy lodówkę, jest kuchnia, no ogólnie syf. Ale jak tutaj kiedyś ten remont się skończy, to może kto wie, może dalej tu będziemy siedzieć, może nie. Rysiek wam powie coś później o tym, ale póki co, co my tu mamy? Kuchnia, duża, wszechstronna kuchnia. I tutaj, jeśli się uda kiedyś, będę nagrywać serię Mike gotuje na tym właśnie stoliku. Jak, nie wiem, Makłowicz albo jakaś... Weź te jakieś imiona tych, którzy gotują. Magda Gessler nie gotuje, ona niszczy restaurację. Znaczy co? To jest ten. Nie wiem, jakaś Ania gotuje, jakiś ten z Lidla, jak on się nazywa? Okrasa, o, no, nie mów, że nie wiesz. Jest taki gościu z Lidla i on ma też program, chociaż oni tam w ogóle, dużo jest tych ludzi. W każdym razie, jak Makłowicz, tu będę stał i tu będę gotował. Zobaczymy, czy to się uda kiedyś, czy już w moim mieszkaniu, czy w tym, nie wiem. Ale idziemy teraz do najciekawszej części tego miejsca i tego odcinka.
No i witam Was w studiu, które póki co jest tak jak mieszkanie w remoncie, ale lećmy po kolei. Najpierw to, co tu jest, zaraz Wam powiem, co tu będzie i jeszcze Rysiek Wam powie, dlaczego tu w ogóle jesteśmy i co my tu robimy. Dobra, pierwszą rzeczą jest to biurko, które jest tutaj tymczasowe. Tam niżej jest spoiler do odcinka, który się pojawi wkrótce. Tyle, co możecie zobaczyć, to możecie zobaczyć. Tu mamy sprzęt, dużo sprzętu. Jest sprzęt, jest GoPro, jest jakaś lampa, jest statywy, ładowarki, nawet miarka jest. Nie wiem do czego, ale jest. Jakiś mikrofon, lampa, o też. Także sporo tego sprzętu jest, tylko będzie oczywiście więcej. Póki co nie ma tu chyba nic więcej fajnego. Mamy taki zarąbisty fotel, nie wiem skąd on jest, krzesło, fotel.
Gamingowy.
Gamingowy. Wiecie, jaki on jest wygodny, tyle że kurde cały się upierdzielę, bo to jest... Dobranoc. O kurde. Co? Nie, nie żul spod biedry. Szanowany ten obywatel. Czekaj, muszę się poprawić. <laughs> Możemy iść dalej. Jest softbox, jest światło, które jest używane do tam, nie wiem, malowania na przykład ścian. I sobie tu stoi. Oczywiście też całe w kurzu. Tu jest główna część tego całego studia, czyli miejsce, w którym nagrywamy materiały, z góry się spuszcza to tło. Zaraz wam to pokażemy. Tu stawiamy aparat, tutaj mamy jakieś tam rzeczy, one oczywiście stąd znikają na czas nagrania. Tu jest bardzo taki fajny, taktyczny wywietrznik, można powiedzieć klimatyzacja, tak to działa klimatyzacja. Tu jakaś miotła, to nieistotne. I tu jest jeszcze szafka, którą może wywalimy stąd, a może nie. Zobaczymy, co z tym będzie. W każdym razie planów, żeby zagospodarować ten pokój, jest ogólnie sporo. Bo na pewno tutaj wstawimy stół, on będzie stał tak w tym miejscu, jakiś taki dość duży. Po jednej stronie będzie siedział Rysiek, po drugiej ja. Muszę sobie załatwić jakiś laptop, monitor. Na pewno jakiś regał tu wejdzie taki na sprzęt, o ile tu będziemy siedzieć, bo nie wiem, czy spędzimy tu pół roku, czy rok, czy kilka lat. No zobaczymy. W każdym razie tu będzie stół, jakiś regał, to biureczko pewnie pójdzie sobie tam. Wiadomo, podłoga, bo póki co to jest, nie wiem jakby to sklejka? Nie, to nie jest, to się jakoś inaczej nazywa, jak to się nazywa ten materiał?
To PVC board po angielsku, czyli
No, rozszyfruj skrót po angielsku, bo my English is not perfect, I don't know.
Ja, I can see your shit.
Dobrze, co to jest za materiał? Dobrze, taka sklejka, no. No tak, sklejka, no zobacz, patrz, to jest posklejane takie drzazgi, jakieś odłamki tam posklejane, wszystko w jedno, co nie? Tu jest krzesełko dla operatora. Na takim krzesełku siedzą sobie reżyserzy, tylko że oni mają, wiecie, oparcie, mają tutaj jakieś te, wiecie, rączki. Tu jest coś na herbatkę, po drugiej stronie na kawkę. Także <laughs> u góry ci siedzi jakaś babka i ci głowę masuje. Tak to wygląda. A u nas jest trochę wersja bieda edition, ale można je złożyć i schować na przykład o tutaj.
Te tuby takie do...
O. I nie zajmuje miejsca i nie ma tego krzesełka. Teraz to wymyśliłem na poczekaniu. Dobra, ale najważniejsza rzecz. Dlaczego tu jesteśmy i skąd my się tu w ogóle wzięliśmy? Bo do teraz nagrywaliśmy wszystko w malutkim pokoiku, który ma może 8 metrów kwadratowych. Jest to normalnie mój pokój na co dzień. Tam było ciasno, niewygodnie, gorąco i w ogóle kable pod aparatem wisiały, no tam było strasznie ciasno.
Kable pod aparatem wisiały.
A tu jest o wiele więcej miejsca. I dlaczego tu jesteśmy? Teraz oddam Ryśkowi, znaczy ja wezmę kamerę, a Ryśkowi dam mikrofon i wam powie, jak to się w ogóle stało, bo możecie się zastanawiać, skąd ja się wziąłem w Tarnowie, co nie? Skoro z YouTube'a jeszcze nie zarabiam, jak mieszkanie kupiłem. Nie, nie kupiłem tego mieszkania. Dobra, zaraz usłyszycie co i jak. Tu są plan na materiały. Tych materiałów jest sporo. Tu macie listę na czerwiec i ten odcinek, który widzicie, pojawi się 22 według tego planu. W każdym razie, no zobaczymy, bo się może coś zmienić, to jest wiadomo, co ty robisz. To jest wiadomo tylko plan. Tu jakieś teczki z jakimiś rzeczami też, z jakimiś planami na odcinki, z jakimś sprzętem, który można kupić, jakieś tam, nie wiem, wymiary stołu czy czegoś tam. A tu Rysiek, który bawi się tłem. Jeszcze jedną rzecz wam fajną pokażę w tym pokoju. Patrzcie to. Tu jest włącznik i tu są światełka. I teraz jak to kliknę, to one się tak po kolei fajnie, epicko zaświecają. <laughs> Głupia rzecz, a cieszy. No dobra, to jest zwykle moje miejsce. Widzieliście, jak ono się tu rozkłada. Trzeba rolety zasunąć, zsunąć to, odpalić jedno światło, drugie światło i wiatraczek, który jest tutaj i zaraz go wam pokażę jeszcze. W każdym razie teraz ja stąd uciekam, siadam sobie tam, Rysiek siada tutaj i opowiem wam, jak to się w ogóle stało, że tu jesteśmy.
O, to dobra, to szybko opowiadając, ja i Michał szukaliśmy miejsca oczywiście do nagrywania. Dzięki to był, głównie w sumie to był mój pomysł, bo Michał, no
No bo ja stwierdziłem, że wystarczy pokój i stwierdziłem, że no po co, nie potrzeba, jakby wszystko tutaj jest, mamy sprzęt.
właśnie, w tym jest problem. Ty myślałeś, że będziemy mogli przez kolejne paręnaście lat, kuźwa, czy parę lat nagrywać dalej w tym twoim jednym malutkim pomieszczeniu, które nazywasz swoim własnym pokojem. I ja powiedziałem po pierwszym odcinku, pierwszy raz do niego pojechałem, jeden odcinek nagraliśmy, to jest ten z herbatą i co ten, no i po tym powiedziałem, wiesz co, walić, załatwię nam mieszkanie na razie jakieś tymczasowe.
Ten z wodą, który możecie zobaczyć gdzieś tam w karcie zostawiam linka.
Więc zaczęło się z tym, że najpierw szukaliśmy ogólnie jakiegoś, po prostu próbowaliśmy, a później skończyło się na tym, że sobie przypomniałem, że jednak mój tata teraz remontuje swoje mieszkanie, które w przyszłości dostanę.
To jest właśnie...
Więc to jest fajne.
I to jest właśnie to mieszkanie, w którym jesteśmy.
No właśnie, to piękne mieszkanie, które potrzebuje remont.
No tak.
Znaczy jest podczas remontu, bo niestety idealnie się nam udało je dostać, ale dlatego, że mój tata je remontuje, a przez kolejny rok będzie tak siedzieć. Więc na razie mamy to. Przez chyba kolejny rok może nam się trochę...
Albo pół roku, albo więcej, mniej.
Albo pół. Zobaczymy, kiedy mój tata powie, wiesz co, walić, zaczynamy remontować mieszkanie, więc to wtedy będziemy już szukać mieszkania dla ciebie.
A gdzie będziemy wtedy nagrywać?
I to będzie też odcinek na kanał! Widzowie, tu siedzę czasem godzinami, ustawiam te światło, a ten przychodzi tutaj i tylko...
Cyk, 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 kurna.
Nie, no patrz! No co za...
Wiecie, był na internecie taki film jak w snajpera i gościu tam przyszedł i mu regulował tymi. I to jest to samo w tym wypadku, patrzcie to.
Regulował tak.
W każdym razie tak, jest jeszcze różnica pomiędzy moim pokojem, w którym nagrywaliśmy gdzieś tam na przebitkach, go pewnie zobaczycie. Jak podniosłem rękę, dosięgam do sufitu, co nie? Sufit był gdzieś tak na tej wysokości, cały czas w sumie jest, bo cały czas mieszkam w tym pokoju. A teraz jest tu ze 3, 3,5 metra. W każdym razie i tak najlepsze, co jest w tym pokoju, to są te światełka. <laughs> No, także jak dobrze pójdzie, to będziemy tu siedzieć z pół roku, rok, może więcej. Dopóki nie wynajmę jakiegoś swojego mieszkania, w którym to będziemy wszystko nagrywać, pracować, tworzyć. I miejmy nadzieję, że za rok albo za więcej niż rok uda nam się dobić do tysięcy subskrypcji i na tym zarabiać, kupować nowy sprzęt, ogarniać odcinki.
A propos tego...
A, jeszcze jedna sprawa. W opisie macie linka do Patronite'a, gdzie możecie mnie wesprzeć. Ogarnąłem to w końcu ostatnio, więc jeśli chcecie, możecie tam wrzucić złotóweczkę, 2 złote, 5 złotych. Tam jest kilkanaście chyba tych progów nawet, więc możecie wrzucać, jeśli chcecie, bo jeśli nie chcecie, to nie musicie. Ale jak chcecie wesprzeć w rozwoju tego kanału mnie, Ryśka, tutaj nas wszystkich, w ogarnianiu sprzętu, odcinków, to w opisie macie linka. Pokazaliśmy Wam plus minus całe to studio, całe mieszkanie, jak to plus minus wygląda. Zobaczymy, ile tu będziemy siedzieć, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. W każdym razie plany są, miejsce do nagrywania jest, prawdopodobnie miejsce też do montowania w przyszłości. Więc myślę, że będzie się działo. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wspierajcie na Patronite, o ile to już uruchomiłem, chyba że nie, nie wiem. Zobaczymy na czas nagrania tego odcinka, jak to będzie wyglądać. W każdym razie dziękuję Wam już za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i pa pa. A teraz, Rysiek, do widzenia? Do widzenia. Nie, no, tylko pa pa. No, do widzenia. Idź sobie. Pa.